Cześć kochani, witam Was we vlogu w sobotę. Dzisiaj wyjątkowy dzień, bo nasz synek Eryk kończy sześć miesięcy, a co za tym idzie, przed nami cały szereg zmian. Pierwsza z nich, e, chyba najważniejsza, bo to taka prawdziwa rewolucja w naszym życiu. Eryk po raz pierwszy zje coś innego niż mleko. Kupiliśmy cały arsenał słoiczków. E, Prosty słoiczek zawsze na początku musi być jednoskładnikowy. Ja będę Wam po kolei pokazywała, co, e, co kupujemy, co podajemy Eryczkowi, czy w ogóle te słoiczki się sprawdzają, czy też nie. Ważna sprawa, musimy przenieść Eryczka z dostawki do jego takiego bardziej dojrzałego łóżeczka. Myślę, że z tym możemy mieć największy problem. Tak jak Wam mówiłam, to nasza kolekcja słoiczków. Nie wiem sama, na ile one będą Eryczkowi smakowały, ale kilku już lekarzy mówiło mi, że rzeczywiście te słoiki to jest fajne, fajne rozwiązanie, no bo mamy pewność, że to są testowane warzywa, czy też mięso, testowane produkty, no a nie jakieś powiedzmy z, z pochodzące z, z upraw sprzed autostrady. Pokażę Wam, co kupiliśmy na razie. Oczywiście zaczynamy rozszerzanie diety od jednoskładnikowych słoiczków. Zaczniemy od brokuła, potem wprowadzimy pewnie marchewkę. Wiele osób twierdzi, że można zacząć wprowadzać te produkty od marchewki, ale ja czytałam gdzieś na forum, że marchewka jest trochę zapierająca. Tak, potem jak już wprowadzimy warzywa, potem idą owoce i na przykład mamy jednoskładnikowe śliwki. Potem lecą dwa składniki, jakieś jabłka z bananami, tam potem morelami, potem wejdą pewnie zupki. Mam zupkę jarzynową z królikiem. Podobno słyszałam, że mięso z królika jest bardzo dobre dla dzieci, bardzo po-, pomaga w rozwoju kości, mięśni, więc jest bardzo zalecane. Będziemy to wprowadzać powoli. Wiem, że na początku należy wprowadzać jeden produkt, potem jakby kolejny. Jeżeli te produkty są ok, to dopiero wprowadzamy jakby zestawem jakieś miksy. Będę Wam mówiła na bieżąco, jak to tam będzie u nas wyglądało. Zaczynamy, tak jak powiedziałam, dziś od brokuła. Zobaczymy, jak Eryczkowi będzie smakowało. Chciałabym Wam pokazać jeszcze naszą małą tradycję. Co miesiąc, trzeciego dnia każdego miesiąca, robimy Eryczkowi zdjęcie na takiej macie fotograficznej, która pokazuje jego rozwój. Tam zaznaczamy sobie miesiąc, tutaj jakby jednostkę czasu, którą chcemy określić. W moim przypadku to będzie szóstka, no i ten właśnie miesiąc. Jak widzicie sami, taka sesja, mini sesja zdjęciowa z takim małym bobasem to jest naprawdę wyzwanie, no bo Eryczek nie dość, że nie chce jakby być w jednym miejscu cały czas, no to jeszcze ciągle zakrywa te najważniejsze elementy tego zdjęcia. Chłopaku! No tak, nie jest łatwo, kurczę.
Ale efekty pokażę Wam, postaram się Wam wkleić takie zdjęcie. Tak jak Wam mówiłam, szósty miesiąc dziś coraz poważniej się robi i mam nadzieję, że będziecie obserwowali rozwój Eryczka. Jeszczochu! Juhu, juhu! W końcu się uda. Halo, synku! Jak Wam mówiłam, wielkie zmiany przed nami. Jedną z nich, pewnie najważniejszą, będzie eksmisja Eryczka z tego właśnie łóżeczka, z tej dostawki firmy Chicco, zresztą bardzo Wam polecam, do jego dorosłego, może dorosłego to mocno powiedziane, dojrzalszego łóżeczka, które jest w jego pokoju. Mm, pięknie mówisz, synku, pięknie mówisz. Mm. Jeszcze na szósty miesiąc będzie nowe słowo może, nie wiadomo. Na razie y, nasze próby skończyły się eksmisją mojego męża, ponieważ y, Eryczek mniej więcej w okolicach piątego y, miesiąca y, zaczął najchętniej spać ze mną po prostu w łóżku, y, a to sprawia, że już mojemu mężowi nie jest tak wygodnie. Pokażę Wam to drugie łóżeczko. Tak, sami widzicie, aż się prosi, żeby Eryczek zaczął spać po prostu u siebie. Tutaj mu przygotowaliśmy całe miejsce, obłożyłam z drugiej strony zabawkami, żeby nic mu się nie stało, żeby te y, szczebelki go jakoś nie uderzyły. Tam jest taki ochraniacz, który zresztą kupiliśmy w Lidlu, bardzo fajny. Myślę, że będziemy musieli kupić drugi. Mm, na razie włączona jest karuzelka, bo przed chwilką Eryczek się tutaj bawił. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli macie jakieś dla nas rady czy sposoby na to, jak bez problemów, bez konfliktów, bez płaczów, bez dramatu przenieść dziecko z dostawki do tego dojrzalszego łóżeczka, to koniecznie dajcie nam znak. No i jak będzie, synku? Synku, jak ty myślisz? Kto zostanie wyeksmitowany, ty czy tata? Pomyślimy jeszcze. Będziemy się do Was odzywać. Eryczek chciał się Wam jeszcze pochwalić nowością w jego pokoju, mianowicie obrazem autorstwa jego babci Wandzi. Prawda, synku? Tak, jak widzicie, Eryczek uwielbia eksplorować nowe faktury swoimi łapkami. Już nieraz tutaj dotykał. No i ciągle czekamy na to, aż pewnego dnia Eryczek sam namaluje swoją produkcję. Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu. Ja przygotowuję dziś na obiad burgery wegańskie, orkiszowe ze szpinakiem i ciecierzycą, właśnie z tego opakowania. To jest taki proszek, który mieszacie z wodą, odczekujecie piętnaście minut i tworzy się taka fajna papka, którą się przerabia na burgery. No i już kiedyś próbowaliśmy, bardzo nam smakowało, mega pożywne danie i dobre na śniadanie i na obiad. Także mm, polecam Wam, nie wiem jak ten smak, ale przypuszczam, że będzie pyszny. A tak wyglądają przygotowane już burgery.
Ja niestety nie mogłam się powstrzymać i swojego nadgryzłam, a tutaj są burgery dla mojego ukochanego mężusia. Ale dzięki temu, że ugryzłam, mogę Wam powiedzieć, że smak jest ok, naprawdę fajne. Mm, szybko się przygotowuje i mega smaczne i pożywne. Tak, łapiemy za kółko i o, mama, mama ciągnie, Eryczek ciągnie. Halo, mama ciągnie i Eryczek ciągnie. Dobrze, to mama pociągnie. Moi drodzy, pierwszych kilka nocek za nami. Na razie sukces tylko połowiczny, bo Eryczek śpi w swoim łóżeczku, tak powiedzmy do godziny pierwszej, drugiej, potem wzywa mnie do siebie, a ja już niestety nie mam siły po prostu dalej go karmić na tym fotelu i zabieram go już do łóżka, ale wiem, że to jest taki czas przejściowy, no bo jednak przez pół roku spał obok nas w dostawce, więc to nie jest tak łatwo po prostu zmienić swoje nawyki. Tak jak Wam mówiłam, nasze nocki jeszcze do niedawna wyglądały super, bo mały potrafił spać przez sześć godzin longiem. Natomiast to już jest historia. Teraz Eryk budzi się niekiedy co godzinę, co dwie. Podobno jest to związane z pewnym skokiem rozwojowym. Niektórzy twierdzą, że po prostu dziecko w tym wieku ma już swoje doświadczenia, co za tym idzie, miewa już sny. Są też teorie, które mówią o tym, że po prostu coraz mniej wystarcza mu mleczko mamy, które jest lekko strawne i to sprawia, że po prostu szybko jest, szybciej niż wcześniej jest głodny. Jeśli macie jakieś pomysły, co zrobić, żeby dziecko dłużej pospało w nocy, no to oczywiście chętnie usłyszę je, możecie pisać w komentarzach, a my mm, lecimy dalej z tym dniem teraz. Pokażę Wam jeszcze u nas trochę nowości. Kupiliśmy właśnie matę piankową dla Eryka, dużą, bo sto osiemdziesiąt centymetrów na sto pięćdziesiąt. I to jest takie miejsce, w którym on od razu ma możliwość się rozwijać, bawić. Wcześniej mieliśmy taką matę edukacyjną, to jeszcze zaraz Wam pokażę na przebitce, ale ona jest ewidentnie dla niego za mała i po prostu kiedy on potrzebuje się poprzekręcać na brzuch, no to nie miał gdzie tego robić. Powiem Wam, że jak tylko ją kupiliśmy, <laughs> nowość, jak <laughs> Mały się ciągle uczy nowych dźwięków. Jak ku-, tylko kupiliśmy tą matę i ją rozłożyliśmy, to Eryk od razu przekręcił się na, na jeden, na drugi bok. Wcześniej mu się to po prostu zdarzało, on oczywiście przekręcał się, ale na tej macie od razu w pół godziny przekręcił się chyba ze trzydzieści razy. Także z moich obserwacji wynika, że taka mata jest bardzo rozwijająca, jest duża, ma dużo obrazków. Ona z drugiej strony, spróbuję to pokazać, jest taka bardziej e, kolorowa. Pewnie jak nam się znudzi ta część czarno-biała, to sobie przekręcimy na tą e, drugą część. E, Jak na razie super sprawa i taka mata też nie jest droga, postaram się podlinkować Wam w opisie tego filmu. Kolejną nowością u nas jest ukulele. W zasadzie dostałam je w prezencie od mojego męża, ale przyznam, że trochę zasugerowałam sobie, że ten prezent by mi się bardzo przydał. Ukulele jest po to, żeby umuzykalniać Eryczka. Ja natomiast nie umiem jeszcze specjalnie grać, więc uczę się z YouTube'a. Ale ostatnio mm, mieliśmy taką rodzinną uroczystość, na której mnóstwo członków naszej rodziny grało na jakimś instrumencie i przyznam, że zainspirowało mnie to do tego, że chciałabym, żeby Eryczek rozwijał się w, przy muzyce, żeby po prostu miał taki dostęp do muzyki na żywo. Ja na razie się uczę, znam jeden akord, podobno tutaj trzeba w pewnym miejscu nacisnąć raz i podśpiewuję mu takie, hmm, no cóż, domorosłe piosenki z różnym efektem, ale podobno dziecko nawet jeśli się fałszuje śpiewając do niego, to i tak się umuzykalnia, więc nie trzeba się zniechęcać, a myślę, że to taka rozrywka dobra dla każdego. Opowiem Wam też trochę, jak idzie nam rozszerzanie diety. Na razie całkiem fajnie. Spróbowaliśmy trzech warzyw, bo nagrywam tego vloga w odstępie kilku dni. Na początku poszły brokuły, bardzo fajnie, smakowały Eryczkowi, zjadł. Potem pasternak i jako trzecie warzywko marchewka. My skorzystaliśmy z takich słoiczków z firmy H I P. To nie jest żadna reklama, po prostu kupiłam je i uważam, że są bardzo dobre. Jak sami widzicie, <laughs> Eryczkowi one bardzo posmakowały, zwłaszcza właśnie ta marchewka. Celowo marchewkę dałam jako trzecią, trzecie warzywo, bo podobno marchewka czasem jest trochę zapierająca. Niektórzy uważają, że powinno się podawać jako pierwszą. U nas rozszerzanie diety idzie bardzo fajnie. Ja też korzystam z, z takiego zestawu e, miseczka i sztućce z Pepco. Kosztowało to dziesięć złotych. Bardzo fajna sprawa. E, ładnie to wygląda, plus bardzo fajnie Eryczek je z tej łyżeczki. Na razie, tak jak mówię, rozszerzanie diety całkiem ok, natomiast ja ym, każde warzywko wprowadzam powoli, kilka łyżeczek i kolejnego dnia y, kolejną jakby porcję i tak, i tak dalej. Ym, no i oby szło nam tak dobrze cały czas. Y, przy okazji tego rozszerzania diety y, pokażę Wam nasz y, leżak z Baby Bjorn. My go korzysta-, korzystamy z niego już od dawna, ale poleciła nam go fizjoterapeutka, mówiąc, że jak będziemy roz-, rozszerzać dietę, to będzie to świetne rozwiązanie, bo sześciomiesięczne dziecko jest jeszcze za małe na takie typowe łóżeczko do karmienia. Ehm, chodzi mi bardziej o to, że często takie sześciomiesięczne dziecko, tak jak Eryk, jeszcze nie siedzi samodzielnie, więc em, nie można na takim mus-, krzesełku do karmienia siedzieć, a, a z kolei musimy coś wymyśleć, żeby dziecko mogło spokojnie jeść w czasie rozszerzenia diety. I właśnie świetnym rozwiązaniem na to jest taki leżaczek. Eryczek sobie tutaj siedzi, ja go karmię. Niestety trochę, jak widać, ten leżaczek się brudzi, ale też sobie z tym poradzimy. A my już, słuchajcie, uciekamy, bo widzę, że Eryczek chce iść na drzemkę. Tak?
Naszła mnie teraz pewna refleksja, ponieważ ja na tych vlogach pokazuję sporo zakupów, które robię do domu, czy też dla dziecka. Chciałabym Wam powiedzieć, że to nie są absolutnie reklamy, ja nie dostaję za to żadnych pieniędzy. To są po prostu rzeczy, które ja kupuję do domu, które bardzo polecam, bo sprawdziły mi się. Bardzo często mam tak, że kupuję coś, mega fajna sprawa, wydaje mi się, przychodzi to do domu i okazuje się, że to jest kompletny shit, muszę to odsyłać i tracić pieniądze. Więc żebyście Wy mogli ym, uniknąć takich sytuacji, to po prostu dzielę się z Wami swoimi doświadczeniami. Kolejnym takim fajnym zakupem, tym razem do domu, a nie dla dziecka, są sztućce z Homely. Jak sami wiecie, ja jestem oczywiście łowcą okazji i tym razem nie było inaczej. Kupiłam złote sztućce, ale nie za sto dwadzieścia dziewięć złotych, tak jak jest na opakowaniu, tylko za pięćdziesiąt. Takie promocje na Homely są bardzo często. Koniecznie śledźcie tę stronę, żeby wyhaczyć sobie fajną okazję. Na stronie tego produktu, na opakowaniu jest napisane, że można te sztućce zmywać w zmywarce. Ja spróbowałam. To jest właśnie nóż, który zmyłam. On troszeczkę, przyznam, że tak odpalcowuje się, ale generalnie nie, nie porysował się, wygląda ładnie, estetycznie, więc myślę, że swobodnie w zmywarce te sztućce można e, zmywać. E, fajna sprawa, zwłaszcza że teraz bardzo modne są, e, tak jak zresztą u nas w mieszkaniu, e, elementy złota w kuchni. A to sprawi, że będzie nam to bardzo pasowało. My wróciliśmy niedawno ze spaceru. Pogoda, no niestety już odchłodziła się, ale nadal jest bardzo przyjemnie, fajnie na spacery, bo w takiej właśnie wietrznej pogodzie dzieci świetnie śpią. Ja Wam bardzo dziękuję za tego vloga i za te ostatnie kilka dni. Jeżeli w jakikolwiek sposób umyliłam Wam czas, to bardzo proszę oczywiście o komentarze i subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka.